Cześć, rozpoczynamy drugie wydanie Fleszu StalTV. Patrycja Biedrzyńska, zapraszam do oglądania. Zaczynamy od wiadomości, która elektryzuje od dawna wielu kibiców żużla. Znamy już pełną obsadę trzynastego memoriału Edwarda Jancarza. W zawodach pojadą Niels Christian Iversen, Matej Zagar, Bartosz Zmarzlik, Krzysztof Kasprzak, Przemysław Pawlicki, Mikael Jepsen Jensen, Adrian Cyfer, Tomasz Gapiński, Emil Sajfutdinow, Maksim Drabik, Martin Vaculik, Peter Kildemand, Antonio Lindbeck, Patryk Dudek, Piotr Pawlicki oraz Paweł Przedpełski.
Dla nas jest to bardzo ważna impreza, dlatego że wracamy do niej po kilku latach przerwy. Chcemy, by wróciła na stałe do kalendarza, aby była ważnym punktem kalendarza Polskiej Ligi Żużlowej, tak żeby każdy wiedział o tym, że tydzień przed inauguracją rozgrywek ligowych jest ta wspaniała impreza Memoriał Edwarda Jancarza. Chcemy, by ta impreza ściągała na trybuny nie tylko kibiców Stali Gorzów, ale i wszystkich fanów czarnego sportu, których w Polsce jest bardzo wielu.
Tylko do dziewiętnastego lutego trwa zamknięta sprzedaż biletów na trzynasty memoriał Edwarda Jancarza. Za okazaniem karnetu możemy go nabyć w cenie piętnastu złotych. Dzień później ruszy sprzedaż otwarta, a bilety będą odpowiednio kosztować. Normalny dwadzieścia pięć, ulgowy dwadzieścia i piętnaście dla karnetowiczów. I tutaj uwaga, dzieci wchodzą za darmo.
Mamy bardzo ciekawą ofertę dla naszych sponsorów. Firmy mogą być sponsorem, ale też i osoby prywatne konkretnego zawodnika, ale też i mogą dołożyć cegiełkę, nie wskazując konkretnego zawodnika. W pierwszym przypadku sponsoring zawodnika to jest wydatek rzędu dziesięć tysięcy złotych. Dwukrotnie taniej jest dołożenie swojej cegiełki do tej imprezy. Wówczas w sposób losowy my tego zawodnika dobierzemy, ale w związku z tym, że jest to doskonała obsada, to każdy skazany, w cudzysłowie oczywiście, jest na to, by był sponsorem dobrego zawodnika.
Konkurs na logo trzynastego memoriału dobiega końca. Jesteśmy zaskoczeni tak wysokim poziomem i pomysłowością Waszych projektów. Czekamy jeszcze na Wasze prace do czternastego lutego. Możecie je wysyłać na adres redakcji z dopiskiem marketing lub na adres e-mail redakcja małpa stalgorzów kropka p l. A teraz dobra wiadomość z parkietu siatkarskiego. Po dłuższej przerwie wrócili do gry stalowi siatkarze. Swój pierwszy mecz playoffów zagrali dziewiątego lutego z Kozarem Spedycja. Odpoczynek był zasłużony i wygrali trzy zero.
Ostatni nasz mecz rozegraliśmy z Kozarenem. Jest to zespół doświadczony. Fakt, że w tej chwili sezon wygląda tak, że każdy zespół się, powiedzmy, wymieszał, natomiast no, jest to zespół, który dostawiał nam opór. Mimo tego, że wygraliśmy trzy zero, wynik kompletnie nie oddaje tego, co się działo faktycznie na boisku. Zresztą wynik trzeciego seta sam mówi za siebie, bo to był wynik dwadzieścia siedem dwadzieścia pięć. Cieszę się, że wygraliśmy, cieszę, cieszę się, że chłopacy, po, powiedzmy, pomimo tego, że mieliśmy drugie miejsce, no takim sobie początku sezonu, już w tych najważniejszych meczach było spięcie, było skoncentrowanie, nie było tej młodzieńczej tego młodzieńczego szaleństwa, także to jest ważne. No i jesteśmy mecz do przodu, co pozwala nam z optymizmem patrzeć na, na następny mecz. Wynik trzy zero, bardzo ważna sprawa. We wtorek następny mecz, myślę, że też do przodu i w końcu wymarzona czwórka i mam nadzieję, że pudło.
A przed nami kolejne siatkarskie emocje.
Najbliższy wtorek rozegramy następny mecz z Kozarynem Spedycja. Myślę, że ten mecz też przyniesie wiele emocji, no i mam nadzieję, że, znaczy może inaczej, jestem przekonany, że również wygramy, może nie stosunkiem trzy zero, najważniejsze, żeby do przodu i żeby awansować do y, pierwszej czwórki, co pozwoli nam grać o, o, o miejsce pierwszej trójcy. Zapraszamy serdecznie wszystkich kibiców. Czas najwyższy.
Kibice Stali, jak już wiele razy zdążyliśmy się przekonać, mieszkają nie tylko w Gorzowie. W ubiegłym tygodniu stalowa ekipa w składzie Adrian Cyfer, Krzysztof Kasprzak, Stanisław Chomski, Piotr Paluch i Krzysztof Orzeł odwiedzili klub kibica w Skwierzyńskim Ośrodku Kultury.
Było bardzo duże zainteresowanie wśród kibiców, którzy licznie odwiedzili reprezentantów Stali Gorzów. Było wiele pytań ze strony fanów Stali Gorzów. Jakby nie patrzeć, też były ciekawe konkursy, nagrody dla, przeznaczone dla kibiców. Wcześniej oczywiście też odwiedziliśmy klub kibica z Międzychodu. Spotkanie odbyło się w Sierakowie. Były różnego rodzaju konkursy, gdzie kibice reprezentowali i stworzyli grafiki związane z naszą drużyną. Do wygrania był bardzo ciekawy gadżet w postaci plastronu Krzysia Kasprzaka z Grand Prix.
Klub kibica to dobra zabawa, ale również profity.
Już niebawem planujemy wyjazdy do kolejnych punktów. Najdalej to będzie akurat Szczecin, gdzie tworzy się klub kibica, będzie bardzo liczny. Dodatkowo wyjedziemy jeszcze do Międzyrzecza, gdzie mamy grupę kibiców, która systematycznie uczęszcza na mecze Stali Gorzów. Oczywiście zapisanie się do takiego klubu kibica wiąże się z różnego rodzaju profitami, na przykład zniżką na karnet lub bilet na mecze Stali Gorzów. Chcemy również w przyszłości stworzyć dedykowaną ofertę dla kibiców, którzy akurat zapiszą się w klubach związaną z gadżetami, gdzie akurat każdy gadżet będzie w jakiś sposób logowany, utożsamiany z daną miejscowością.
Piłkarze ręczni Stali Gorzów kontynuują zwycięską passę. Po raz kolejny nie dali szansy rywalom i na wyjeździe wygrali z L K S Kęsowo sześcioma bramkami. Już w najbliższą sobotę kolejne emocje. Czy gorzowianie utrzymają zerowy bilans porażek? Mamy nadzieję, tym razem żółto-niebiescy zagrają z Wybrzeże dwa Gdańsk. Wejściówki na sobotnie spotkanie możemy nabyć w sklepie klubowym w Galerii Nowa Park. Bilet normalny będzie kosztował dziesięć złotych, ulgowy pięć, a dzieci do lat siedmiu wchodzą za darmo.
Dzięki uprzejmości sponsorom mamy możliwość tańszego wyjazdu do Żukowa, gdzie nasi szczypiorniści rozegrają arcyważny mecz w drugiej lidze. Będzie to no, mecz przede wszystkim o awans, tak? Już i w tym momencie to, że oni dają z siebie sto procent na każdym meczu, nie, nie, niewiele może dać. Potrzebują jeszcze te sto procent od kibiców, więc uważaliśmy, że no, to jest słuszna decyzja, żeby pojechać i ich wspierać. Wiemy, że oni sami tego oczekują od nas, także no, nic tylko jechać i kibicować. A możemy zapisywać się na autokar w Perełce od poniedziałku następnego do wtorku, jeszcze, jeszcze w tym tygodniu końcówka, także ewentualnie szczegóły znajdziemy na fanpage'u stowarzyszenia, na fanpage'u Stali Gorzów i Stali Gorzów Piłki Ręcznej. Także zachęcam wszystkich do tego, żeby przyszli, zapisali się. Ilość miejsc jest ograniczona, bo mamy ograniczoną liczbę wolnych miejsc w Żukowie. Szczypiorniści czekają, my czekamy, także no, jedziemy i pomagamy im zdobyć kolejne zwycięstwo dla Stali Gorzów.
Kancelaria Andrysiak Stal Gorzów jest obecnie samodzielnym liderem tabeli drugiej Ligi Pomorskiej. Nasza drużyna wygrała szesnaście meczy i trzydziestoma czteroma punktami znajduje się na szczycie tej klasy. Mamy kolejną dobrą wiadomość dla chętnych na zakup karnetów na sezon dwa tysiące szesnasty. Klub Sportowy Stal Gorzów przygotował specjalną ofertę dla firm. Przy zakupie dziesięciu karnetów każdy pracownik otrzymuje rabat dwudziestu złotych. Po szczegółowe informacje zapraszamy na stronę b s c kropka stal gorzów kropka p l. Posiadaczom karnetów przypominamy, że do piątego marca trwa zamknięta sprzedaż biletów na tegoroczny Speedway Grand Prix. Bilety do nabycia w Nowa Parku. Jak już Was wcześniej informowaliśmy, drużyna futbolu amerykańskiego przeprowadziła kolejną rekrutację. Poziom był zróżnicowany, ale każdy miał możliwość podjęcia rękawicy i zawalczenia o miejsce w składzie. Po wstępnej selekcji do kadry dołączy kilkunastu zawodników.
Jak już pewnie zauważyliście, ruszyła nowa strona Stali Gorzów. Została kompletnie odmieniona szata graficzna, rozbudowane menu, zakładki, więcej galerii zdjęć to tylko niektóre atuty nowej strony. Teraz niezależnie od tego, czy przeglądacie stronę na swoich smartfonach, tabletach czy też komputerze, strona zostaje niezmienna. Serdecznie zapraszamy. Stronę przygotowała firma G E S kropka P L Tomasza Przybylskiego. Na dzisiaj to tyle. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinka Flesz StalTV. Do zobaczenia.